W ubiegłym tygodniu w ramach projektu P G E Skra Bełchatów Sportową Perłą Województwa Łódzkiego drużyna, jak i osoby z administracji oraz zarząd udały się do Innsbrucka w ramach kolejnego działania, czyli wyjazdu europejskiego. Nasz, naszym głównym zadaniem w ramach tego projektu, oczywiście oprócz me-, meczu, była promocja województwa łódzkiego i klubu wśród mieszkańców i społeczności Innsbrucka oraz okolic. Wśród nich rozdawaliśmy, dystrybuowaliśmy takie oto broszury, które, które są, które dotyczą klubu województwa łódzkiego miasta Bełchatów, koszulki promujące również ten projekt oraz takie okazjonalne teczki. Wyjazd uda-, uważamy za udany. Spotkał się on z zainteresowaniem mieszkańców Innsbrucka, jak również mediów, więc uważamy, że to działanie zostało spełnione. Zbliżamy się powoli ku końcowi projektu. Przed nami jeszcze dwa, dwa istotne działania. Konferencja tematyczna, która odbędzie się w pierwszym kwartale roku oraz siatkarski tour również w tym okresie. Więc tak jak, tak jak powiedziałem, wszystko realizujemy zgodnie z założeniami programowymi. I na końcu jeszcze powtórzę, że projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu państwa. Dziękuję.